Panie prezesie, dzisiaj rozmawiamy o historii, o sukcesach. Okazja temu sprzyja. Powiedzmy sobie zatem o wspólnej historii obu firm i o największych sukcesach płynących z tej współpracy.
Wspólna historia zaczęła się 15 lat temu. Na, nie pamiętam, jakiś kongres chyba w Katowicach, gdzie poznałem pana prezesa Karolewskiego. No i potem już się właściwie zaczęło samo kręcić, bo okazało się, że bardzo szybko nawiązaliśmy świetny kontakt. Potem zorganizowaliśmy spotkanie dla naszych ludzi, którzy też bardzo szybko złapali kontakt taki ludzki. A potem to nawet nie zauważyliśmy, kiedy 15 lat minęło.
A największe sukcesy do tej pory płynące z tej współpracy? Największe korzyści?
Wspólni klienci. To jest chyba największy sukces. Trudno tutaj znaleźć jeden, ale 15 lat współpracy to jest sukces, że potrafimy razem współpracować i zarabiać razem wspólnie pieniądze. A najważniejsze, że nasi klienci nas bardzo za to szanują.
Kolejne 15, a może więcej lat przed nami. Jak pan sobie dalej wyobraża tę współpracę? Jak ona powinna wyglądać? Co jeszcze obie firmy mogą dołożyć do tej konstrukcji współpracy, aby ona wyglądała jeszcze okazalej?
No, duże otwarcie na rynki zachodnie, szczególnie na rynek niemiecki. Jest to bardzo duża szansa dla firmy, a my akurat jesteśmy firmą niemiecką, więc to taka symbioza, która sama się aż prosi o to, żeby razem wspólnie powtórzyć sukces, któryśmy zrobili tutaj w Polsce i na rynkach wschodnich. Także myślę, że piękne lata przed nami, piękne 15 i piękne 30 kolejnych lat.